Ubrania, moda, wyraz siebie, wyraz artystyczny, niespełniony pierwiastek kreatywności, podążanie za trendami, konsumpcjonizm. Wszystko to doprowadziło do tego filmiku. A mianowicie do filmiku o tym, jak staram się pozbyć rzeczy ze swojej szafy. Szafy, która ma niesamowicie dużo wszystkiego. Ilość torebek, ilość butów, ilość sukienek, ilość kurtek, ilość żakietów, spodni, koszul, podkoszulków i outfitów specjalnie na wakacje jest zatrważająca. Długo o tym myślałam i bardzo długo odkładałam ten moment, ponieważ jest to, myślę, tak jak dla wielu osób w tych czasach, jakaś taka rzecz bardzo komfortowa. Kupowanie nowych rzeczy, wydawanie pieniędzy, dokładanie kolejnej cegiełki do tej już istniejącej wielkiej budowli sprawia, że czujemy się odrobinę lepiej. A ja nie chcę się czuć odrobinę lepiej. Ja się chcę czuć znacznie lepiej. A kupowanie rzeczy tak naprawdę w żadnym stopniu mi nie pomaga. Było to trudne do przeprocesowania, ponieważ
Ubrania od zawsze były dla mnie ważną formą ekspresji siebie. Jednak moment, w którym zdałam sobie sprawę, że nie sprawiają mi aż takiej przyjemności jak kiedyś, zmotywował mnie do działania. Po dzisiejszych porządkach i spakowaniu wielu rzeczy, które kiedyś bardzo kochałam do plastikowych toreb, postanowiłam wprowadzić bardziej długofalowe zmiany, które przydadzą się też Tobie.
początek jest zawsze najgorszy, więc zaczynam od najprostszych rzeczy. Bardzo, bardzo długo trzymałam dwie torby pełne ubrań u siebie w szufladzie, więc postanowienie jest takie, że zaczynam od przesortowania tych właśnie rzeczy i <laughs> już z wielkim bólem serca będę segregować te rzeczy na kilka kupek, na to, co ma walor sentymentalny i przez to jest mi bardzo ciężko pozbyć się tej rzeczy. Rzeczy, które wiem, że szczerze mogę się ich pozbyć, oraz rzeczy, które zostawiam, bo przypomniałam sobie, że tak naprawdę są bardzo fajne. Miejmy nadzieję, że w tej ostatniej kupce będzie tego najmniej.
No dobra, ale jak w ogóle się zabrać za to wszystko i od czego zacząć? Moim pierwszym krokiem w kierunku stworzenia idealnej szafy było zrozumienie mojego stylu i typu urody. I według wielu analiz kolorystycznych jestem zimną zimą, czyli najlepiej czuję się w bieli, odcieniach niebieskiego i srebrnej biżuterii. Na szczęście moja szafa już w dużej mierze odzwierciedla te preferencje, ponieważ dominują w niej neutralne kolory, w czym większość to biel i niebieskie kolory.
I następnym krokiem było dokładne określenie mojego stylu. Czy bliżej mi do estetyki preppy, czy może old money, a może Y2K. I tutaj z pomocą przyszedł mi Instagram i jego algorytmy, które zaprowadziły mnie do idealnej rolki, która dała mi moment aha, well that is me, that is my aesthetic.
You got kick.
I nazywa się to Fisherman Aesthetic. Styl ten łączy sztokholmską prostotę z kopenhaską radością, która często ma dużo kolorowych akcentów. Czasami zahacza też o boho, co idealnie wpasuje się w przewidywania trendów na ten rok. I w odkrywaniu mojego stylu również bardzo pomogło mi śledzenie kilku twórczyń na Instagramie, takie jak Paulina Lipska, Marta Gałka i Anna Nowak, znana jako Something White. Gdy już ustaliłam swój typ urody i styl, mogłam ponownie z pomocą internetu stworzyć listę rzeczy, które powinny znaleźć się w mojej kapsułowej garderobie. Jednym z braków, które odkryłam, są na przykład paski. Na pozór mało istotne, ale rzeczywiście mają ogromny wpływ na spójność i estetykę całego outfitu. Podczas porządków, które właśnie przeprowadzam, starałam się trzymać kilku zasad. Przede wszystkim miałam na uwadze moją paletę kolorystyczną, ale jeszcze ważniejsze było to, jak się czuję w danym ubraniu i jak często je noszę. A więc tak, kolejnym krokiem w tej podróży będzie uzupełnienie mojej garderoby o brakujące elementy, tak aby stworzyć w pełni funkcjonalną szafę kapsułową i taką, która krzyczy This is a fisherman. Jednak największym wyzwaniem będzie zmiana podejścia do ciągłego kupowania nowych rzeczy. I w tym procesie też chciałabym wspierać polskie marki, które cenię za jakość, a przede wszystkim za to, że mają bardzo fajny design. Jeżeli chodzi o torebki, bardzo często patrzę na Instagramy Mandel, Holly Warsaw i Le Pollen. W kategorii ubrań mam Skinle, Mojave, Nago, My Claire, Mint Label i Lamania, a biżuteria to Kami Gio, Mago Jewelry i Kamia Concept.
You got kick.
Wszystkie te marki wyglądają dla mnie niesamowicie i może nie do końca pasują do Fisherman Aesthetic, ale to jest właśnie też nowa lekcja dla mnie. To be able to pick things that match my aesthetic. No i cóż, zmierzam w stronę garderoby, która nie tylko odzwierciedla mnie, ale także przynosi radość i satysfakcję z jej użytkowania. I miejmy nadzieję, że niebawem dojdę do tego momentu, w którym będę w stanie wejść do galerii i nie patrzeć na to, że wszędzie są promki, bo jest okres poświąteczny. That is the energy I bring to 2025. A więc jakie jest podsumowanie dzisiejszego dnia? Podsumowanie jest takie, że otworzyłam nowy rozdział w swoim życiu i bardzo dobrze się z tym czuję, ponieważ to, jak wygląda obecnie moja szafa po zrobieniu tych czystek, dało mi niesamowicie dużo spokoju. Nie byłam świadoma tego, jak bardzo przytłaczała mnie ta szafa. Nie wiedziałam, jak bardzo Przysłaniała mi wizję tego, jak ja się powinnam ubierać, czy jak ja się chcę ubierać, więc mogąc teraz pozbyć się tych rzeczy, zaczynam taką erę, w której mam nadzieję, że będę się czuć lepiej z tym, co tam jest, będę się czuć bardziej sobą i w swoim ciele, jak będę nosić te rzeczy.
Kick.
I może to mi pomoże być tą passion girly, którą zawsze chciałam być, a nie byłam w stanie, bo byłam przytłoczona tym, co jest w mojej szafie. So it's a good beginning. Więc jeżeli dotrwaliście do końca, to buziak w czółko. Thank you very much. I jeżeli robicie własne podejście do oczyszczania szafy, garderoby, czegokolwiek przez ten filmik, bo dało wam to jakąkolwiek motywację, to proszę tag me, please. Dajcie znać, wysyłajcie jakieś zdjęcia, filmiki. Ja uwielbiam taki content właśnie o sprzątaniu, więc bardzo fajnie będzie to zobaczyć, jeżeli ktoś to zrobi. Więc jeżeli interesuje Was taka tematyka, to zapraszam do obserwowania, do subskrybowania. Również zostawiajcie komentarze pod tym filmikiem, co uważacie ogólnie o tym, jak wygląda teraz sfera mody. I I will see you next time, I think. Bye!